Kairos. Kto dzisiaj przyjechał do ciebie? Kairos. Kto przyjechał? No. Pancio przyjechał do Kairosika. O kurczę. O kurde. Nie wiem, nie pamiętam już. No bo tutaj będzie tak schodzić kiepsko.
Chodź, Kairos.
Kairos!
Kairos!
Chodź. Chodź, pieseł. Jejku, jak tu jest stromo. Kairos, spokój. Spokój. Kairos. Do mnie. Siad. Dobry pies. Czekaj, mam coś dla ciebie. Proszę bardzo. Idziemy. Z panciem to on idzie. Nie to co ze mną. Czekaj, on chce ze mną iść.
Co? No ja wiem, ale on zobacz, jak on za mną się ogląda. Kairos, poczekaj na mnie. Kairos. <laughs> Chciałby. Przyspieszamy kroku. Kairos, a ty ze mną tak nie możesz chodzić grzecznie? Co? Pytam się. Kairos. <laughs>